W programie ruszyły konsultacje społeczne. Czy Ostrów Wielkopolski potrzebuje elektrociepłowni na paliwa alternatywne i biomasę? Ostrowskie Centrum Rozwoju Komunalnego chce wspólnie z mieszkańcami, ekspertami i wszystkimi zainteresowanymi środowiskami poprzez poważną i merytoryczną dyskusję wypracować odpowiedź na pytanie, czy lokalna społeczność Ostrowa Wielkopolskiego chce tego rodzaju inwestycji w naszym mieście oraz czy Ostrów Wielkopolski potrzebuje elektrociepłowni na paliwa alternatywne i biomasę.
Ostrów, który ma bardzo duże doświadczenie, jeżeli chodzi o kompleksowe rozwiązania w zakresie organizacji zarządzania gospodarką komunalną, szuka rozwiązań kompleksowych, tak? I szukając takiego efektu synergii, to znaczy takiego, gdzie <clears throat> problem jednego segmentu być może stanowi rozwiązanie dla segmentu drugiego.
Bo wytwarzamy ciepło i ogrzewamy mieszkania.
I ogrzewamy mieszkania, zagospodarowując tę, tą problematyczną frakcję, z którą nie wiadomo w tej chwili co zrobić.
Elektrociepłownia na paliwa alternatywne i biomasę to nowoczesna, bezpieczna dla zdrowia i środowiska instalacja spełniająca surowe wymagania emisji zanieczyszczeń, w której produkowane ma być ciepło i energia elektryczna wysokosprawnej kogeneracji z przetworzonych odpadów komunalnych i biomasy na potrzeby mieszkańców i społeczności lokalnej miasta Ostrowa Wielkopolskiego. W tym roku już po raz drugi w ramach akcji Zielona Energia z choinek spółki Grupy Kapitałowej Centrum Rozwoju Komunalnego bezpłatnie odbierały po świętach Bożego Narodzenia od mieszkańców Ostrowa Wielkopolskiego wykorzystane choinki. Zebrano ponad dwadzieścia pięć ton, a to około dwa tysiące sto choinek.
Zaangażowanie mieszkańców i pozytywny odbiór całej akcji pokazał, że mieszkańcy chcą korzystać z takiej bezpłatnej usługi komunalnej, a dodatkowo chcą też troszczyć się o porządek i środowisko.
Ilość zebranych drzewek przełoży się na produkcję około dwustu dziewięćdziesięciu gigadżuli ciepła i około pięćdziesięciu gigadżuli energii elektrycznej. Do wyprodukowania przez O Z C takich ilości ciepła i prądu w wykorzystywanym przez spółkę systemie kogeneracji trzeba by było użyć co najmniej osiemnastu ton miału opałowego, który tym samym udało się zaoszczędzić.
Czy Ostrów Wielkopolski potrzebuje elektrociepłowni na paliwa alternatywne i biomasę? Z takim pytaniem z inicjatywy Centrum Rozwoju Komunalnego wystartowały we wtorek, szesnastego lutego, ogólnomiejskie konsultacje społeczne. Ostrowskie Centrum Rozwoju Komunalnego chce wspólnie z mieszkańcami, ekspertami i wszystkimi zainteresowanymi środowiskami dzięki poważnej i merytorycznej dyskusji wypracować odpowiedź na pytanie, czy lokalna społeczność Ostrowa Wielkopolskiego chce tego typu inwestycji w naszym mieście. Elektrociepłownia na paliwa alternatywne i biomasę to dalsza dekarbonizacja miasta i nowe źródło produkcji lokalnego ciepła i energii elektrycznej oraz zagospodarowanie i odzysk energii z najbardziej kalorycznej frakcji odpadów pre-R D F, czyli w konsekwencji lokalne przeciwdziałanie podwyżkom opłat za śmieci, ciepło i prąd. Nowa instalacja pozwoli również na własne wytwarzanie z odpadów ciepła i energii elektrycznej w kogeneracji oraz zasilanie nimi ostrowskich sieci ciepłowniczych i energetycznych w ramach kompleksowego projektu Ostrowskiego Rynku Energetycznego.
Ostrów, który ma bardzo duże doświadczenie, jeżeli chodzi o kompleksowe rozwiązania w zakresie organizacji zarządzania gospodarką komunalną, szuka rozwiązań kompleksowych, tak? I szukając takiego efektu synergii, to znaczy takiego, gdzie <clears throat> problem jednego segmentu być może stanowi rozwiązanie dla segmentu drugiego.
Bo wytwarzamy ciepło i ogrzewamy mieszkania.
I ogrzewamy mieszkania, zagospodarowując tę, tę problematyczną frakcję, z którą nie wiadomo w tej chwili co zrobić.
Elektrociepłownia ma być zwymiarowana na lokalne ostrowskie potrzeby i stanowić małą, kompaktową instalację. Inwestycja może być również docelowo jednym z rozwiązań obecnej sytuacji w gospodarce odpadami, z jakimi muszą mierzyć się lokalne samorządy. Obecnie zagospodarowanie frakcji pre-R D F to dominujący koszt całego systemu gospodarki odpadami w mieście.
Jest to pewien model wytwarzania zarówno ciepła, jak i energii elektrycznej, który jest bardzo środowiskowo pożądany, a również jeżeli chodzi o ten lokalny rynek ciepłowniczy i energetyczny, on pozwoli uzupełnić rozwiązania tutaj już przyjęte.
W związku z rozpoczęciem konsultacji zaplanowano wirtualne spotkania z mieszkańcami Ostrowa Wielkopolskiego. trzeciego marca odbędzie się spotkanie informacyjno-konsultacyjne z przedstawicielami Zarządu i Rady Osiedla Powstańców Wielkopolskich i Kamienicy Stare oraz z przedstawicielami klubów radnych w Radzie Miejskiej Ostrowa Wielkopolskiego.
Otwarte dla wszystkich mieszkańców spotkanie online odbędzie się dziesiątego marca o godzinie szesnastej. A już siedemnastego marca jako podsumowanie miesiąca konsultacji społecznych odbędzie się specjalny panel naukowo-ekspercki z udziałem wybitnych ekspertów z renomowanych wyższych uczelni. Gościem Wiadomości Komunalnych był doktor inżynier Krzysztof Haziak, współautor koncepcji budowy elektrociepłowni na paliwa alternatywne i biomasę w Ostrowie Wielkopolskim.
Dlaczego instalacja, ta ostrowska, która ma tutaj być budowana, elektrociepłownia na paliwa alternatywne i biomasę, jest dobra? Przyczyni się tutaj do rozwoju ostrowskiego rynku energetycznego.
Trzeba zacząć od tego, że aglomeracja tej wielkości jak Ostrów Wielko-, Wielkopolski posiada system gospodarki komunalnej składający się z kilku segmentów. To jest ciepłownictwo, to jest gospodarka wodno-ściekowa, to jest transport, to jest gospodarka mieszkaniami, też gospodarka <clears throat> odpadami. Każdy z tych segmentów ma swoje, swoje problemy. W przypadku ciepłownictwa to jest konieczność rozwoju sieci po to, żeby podłączyć jak największą ilość mieszkańców, żeby ograniczać niską emisję. Z drugiej strony też systemy muszą mieć zapewniony pewien udział energii ze źródeł odnawialnych. Gospodarka wodno-ściekowa to jest problem osadów ściekowych, które jest coraz trudniej zagospodarować rolniczo,
Ale można wysuszyć i traktować jako paliwo
ale można wysuszyć i traktować jako paliwo. I w końcu gospodarka odpadami, której największym problemem w tej chwili jest zagospodarowanie tak zwanego P S D F-u, frakcji kalorycznej.
kalorycznej.
Tylko powiem, skąd się ten problem wziął. Polski system gospodarki odpadami zbudowany jest w oparciu o tak zwane R I P O K, regionalne instalacje przetwarzania odpadów komunalnych.
Ripoki. Ale teraz już nie ma chyba ripoków, prawda?
Dzisiaj są nazywane instalacjami komunalnymi, ale to są te same instalacje. I te instalacje zostały zaopatrzone w, zaopatrzone w technologię mechaniczno-biologicznego przetwarzania, której głównym celem było rozdział strumienia odpadów zmieszanych na frakcje, które miały być poddawane różnego, różnym procesom odzysku, recyklingu czy też unieszkodliwiania. Z tym, że unieszkodliwianie zostało ograniczone do technologii biologicznych plus deponowanie na składowiskach. I budując ten system, nie wzięto pod uwagę konieczności domknięcia tego, takiego systemu instalacjami do przetwarzania termicznego odpadów, które nie nadają się do recyklingu, które nie można w inny sposób zużytkować, jak tylko przez termiczne przetworzenie, ponieważ mają one tak wysoką wartość kaloryczną, że która nie pozwala na ich deponowanie na składowiskach.
Nie mamy też odpowiedniej ilości techne, zakładów recyklingu i nawarstwienie się tych dwóch przyczyn spowodowało, że mamy w tej chwili potężny problem zagospodarowania tej frakcji, liczony w, w skali trzech do czterech milionów ton rocznie w skali kraju. I ta górka nam rośnie. W związku z tym, że zmiana dokładnie, dokładnie, dokładnie tak, nie bardzo wiadomo, co z tym zrobić.
I te składowiska rosną po prostu w miastach.
Jedynymi miejscami na <clears throat> zagospodarowanie tej frakcji to są spalarnie, które już mają wyczerpane moce, a zresztą są z, dedykowane dla dużych aglomeracji, jak, jak Poznań, Kraków, Konin czy, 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 czy Bydgoszcz.
Konin, Bydgoszcz.
I cementownie, które mają też ograniczony, ograniczone możliwości przyjęcia tej, tej frakcji. W związku z tym nie bardzo wiemy, co się z tą frakcją dzieje. Ona jest w różny, w różny sposób magazynowana, deponowana. Nie będę dochodził, co się z nią jeszcze może dalej dziać, ale jest to,
I oddziałuje też na glebę,
to jest potężny problem, dlatego że nie mając wiedzy, gdzie coś się z tą frakcją dzieje, możemy przypuszczać, że jest deponowana w miejscach, które na pewno będą nieprzystosowane do tego celu i oddziaływać bardzo niekorzystnie na środowisko. I w tej sytuacji Ostrów, który ma bardzo duże doświadczenie, jeżeli chodzi o kompleksowe rozwiązania w zakresie organizacji zarządzania gospodarką komunalną, szuka rozwiązań kompleksowych, tak? I szukając takiego efektu synergii, to znaczy takiego, gdzie <clears throat> problem jednego segmentu być może stanowi rozwiązanie dla segmentu drugiego.
bo wytwarzamy ciepło i ogrzewamy mieszkania.
I ogrzewamy mieszkania, zagospodarowując tę, tę problematyczną frakcję, z którą nie wiadomo w tej chwili, co zrobić, tak? I mamy jeszcze możliwość zagospodarowania osadów ściekowych wysuszonych na oczyszczalni w, w Rączynie. Czyli e, takie trzy w jednym. Innymi słowy, jeżeli system nie daje rady, bierzemy, bierzemy sprawy we własne ręce i dlatego to jest właśnie to dobre, takie wizjonerskie rozwiązanie.
W tym roku już po raz drugi w ramach akcji Zielona Energia z choinek spółki Grupy Kapitałowej Centrum Rozwoju Komunalnego bezpłatnie odbierały po świętach Bożego Narodzenia od mieszkańców Ostrowa Wielkopolskiego wykorzystane choinki. Zebrano ponad dwadzieścia pięć ton, a to około dwa tysiące sto choinek.
Zaangażowanie mieszkańców i pozytywny odbiór całej akcji pokazał, że mieszkańcy chcą korzystać z takiej bezpłatnej usługi komunalnej, a dodatkowo chcą też troszczyć się o porządek i środowisko. Przeprowadzenie takiej akcji pokazuje spójność działań i aspekt społeczny gospodarki komunalnej w Ostrowie Wielkopolskim.
Ilość zebranych drzewek przełoży się na produkcję około dwustu dziewięćdziesięciu gigadżuli ciepła i około pięćdziesięciu gigadżuli energii elektrycznej, które trafią do Ostrowian. Do wyprodukowania przez O Z C takich ilości ciepła i prądu w wykorzystywanym przez spółkę systemie kogeneracji trzeba by było użyć co najmniej osiemnastu ton miału opałowego, który tym samym udało się zaoszczędzić.
Zebrana ilość choinek pozwoli nam wyprodukować trzysta czterdzieści gigadżuli, z czego dwieście dziewięćdziesiąt w cieple i czternaście megawattogodzin w prądzie.
Poza oczywistymi oszczędnościami ekonomicznymi, akcja zbierania wykorzystywanych drzewek i użycia ich do produkcji ciepła i prądu ma również istotny aspekt ekologiczny. Akcja cieszyła się bardzo dużym zainteresowaniem i została bardzo pozytywnie przyjęta przez Ostrowian. Grupa kapitałowa Centrum Rozwoju Komunalnego już teraz zapowiada jej kontynuowanie w kolejnych latach. Gościem Wiadomości Komunalnych był doktor Grzegorz Samitowski, partner naukowy projektu koncepcji budowy w Ostrowie Wielkopolskim elektrociepłowni na paliwa alternatywne i biomasę.
Jakie wyzwania stoją przed samorządami, samorządami takimi jak Ostrów Wielkopolski w kontekście polityki odpadowej, w kontekście polityki energetycznej?
Jeżeli chodzi o wyzwania, przed którymi dzisiaj stoją samorządy, z takiej perspektywy lokalnej, tutaj na pewno warto powiedzieć o polityce środowiskowej Unii Europejskiej, która wymusza w zasadzie istotne ograniczenie zastosowania paliw kopalnych, węgla kamiennego w miejskich systemach ciepłowniczych. I można powiedzieć, że ten fakt, potrzeba wycofywania się z tego typu paliw, oczywiście powoduje konieczność poszukiwania określonych alternatyw. Jednocześnie gminy są też oczywiście zobowiązane do efektywnego gospodarowania odpadami komunalnymi. To też jest pochodna prawa europejskiego, któremu podlegamy. I w tym zakresie zdecydowanie priorytetem pozostaje oczywiście recykling. Recykling jest tym podstawowym procesem przetwarzania odpadów, który powinien być wdrażany. Również w tym zakresie zobowiązania Polski i innych państw członkowskich w kolejnych latach będą istotnie rosły. Także pomimo tego faktu, że, że to jest ten priorytet, jednak musimy pamiętać o tym, że w cyklu zagospodarowania odpadów zawsze pozostaje pewna frakcja, która na ten recykling z powodów technicznych nie jest, nie jest podatna. Jednocześnie tego typu odpady no, z przyczyn i prawnych, i środowiskowych nie powinny podlegać składowaniu.
I na to mamy odpowiedź właśnie budując instalacje tego typu jak tutaj w Ostrowie Wielkopolskim, czyli elektrociepłownię na paliwa alternatywne i biomasę.
Dokładnie, to jest właśnie ten typ instalacji, który przewiduje zagospodarowanie między innymi tej tak zwanej frakcji energetycznej, stanowiącej substytut dla wspomnianych już wcześniej paliw kopalnych. Czyli jest to pewien Model wytwarzania zarówno ciepła, jak i energii elektrycznej, który jest bardzo środowiskowo pożądany, a również jeżeli chodzi o ten lokalny rynek ciepłowniczy i energetyczny, on pozwoli uzupełnić rozwiązania tutaj już przyjęte. Też musimy pamiętać o tym, że rozmawiamy o Ostrowie Wielkopolskim, gdzie, co jest pewnym novum i dużym osiągnięciem w skali lokalnej, ostrowski rynek energetyczny, co jest rozwiązaniem pozwalającym na usamodzielnienie się w pewnej sferze energetycznie i ten projekt, o którym rozmawiamy, zdecydowanie do tego się również przyczynia.
A jednocześnie uzyskujemy ciepło, którymi możemy ogrzać mieszkańców miasta.
Dokładnie tak. Też trzeba pamiętać o tym, że model wytwarzania oparty na kogeneracji jest efektywny energetycznie, to znaczy skojarzone wytwarzanie energii elektrycznej oraz ciepła jest modelem wspieranym w ramach Unii Europejskiej. Jest to zdecydowanie taka dobra praktyka, jeżeli tak można powiedzieć.
Instalacje tego typu, jak tutaj budowana w Ostrowie Wielkopolskim, są standardem już w krajach starej Unii i jest ich bardzo dużo w Europie.
Dokładnie tak jak Pani powiedziała, w Europie Zachodniej tego typu obiekty są już bardzo rozpowszechnione. W całej Unii Europejskiej mówimy o około pięciuset tego typu instalacjach. W samej Francji jest ich ponad sto dwadzieścia. Termiczne przekształcanie, które jest realizowane w tego typu obiektach, to już w zasadzie proces, któremu poddawana jest jedna czwarta odpadów wytwarzanych na terenie, na terenie Unii Europejskiej. Są nawet kraje, gdzie ten proces dotyczy ponad pięćdziesiąt procent wszystkich odpadów, jak chociażby w Finlandii.
Mieszkańcy zapewne zapytają, co z bezpieczeństwem. Czy taka instalacja jest bezpieczna dla, dla nich, dla nich samych i dla środowiska? Czy tutaj możemy powiedzieć, no jednak wzorując się chociażby na tych instalacjach europejskich, które są budowane wobec, zgodnie z tymi samymi technikami, które tutaj w Ostrowie, czyli z tymi najlepszymi standardami, które Unia też wyznacza, które Komisja Europejska wyznacza w swoich referencjach czy w swoich konkluzjach.
Tak, zdecydowanie. Tego typu procesy technologiczne, one są doskonalone nie od niedawna, a od dziesiątek lat. To znaczy mówimy o różnych dobrych praktykach i takich metodach eksploatacji co do monitoringu, co do zarządzania, co do kontroli emisji, co do właśnie regulowania poziomu tej, tej emisji. Te dobre praktyki zostały już w Europie, można powiedzieć, mocno upowszechnione i my też, też jako kraj na tym mocno zyskujemy, ponieważ w ostatnich latach w Polsce powstają również obiekty tego rodzaju.